Cześć! Zbliżają się wakacje, dlatego przygotowaliśmy dla Was kilka alternatywnych sposobów na spędzenie wolnego czasu. Już od 4 lipca będziemy na Was czekać na szlakach, na plaży, w zagrodzie pokazowej żubrów i w Muzeum Przyrodniczym. Przygotowaliśmy dla Was konkursy, quizy, gry z nagrodami, spotkania z pracownikami parku. Planując wycieczkę do Muzeum Przyrodniczego albo do Zagrody Pokazowej Żubrów, będziecie mogli skorzystać z darmowego przewodnictwa. Żeby umówić się, wystarczy zadzwonić do sekretariatu Wolińskiego Parku Narodowego. Przypominamy też o dwóch trwających już konkursach. Twórzmy razem roje pszczół, gdzie budujemy domki dla owadów, oraz konkursu na zdjęcie przyrodnicze, który trwa do końca sierpnia. Pamiętajcie też o wchodzeniu na nasz Facebook. Na Facebooku co tydzień publikować będziemy gry, quizy i zabawy dla najmłodszych. Więcej informacji znajdziecie na stronie Wolińskiego Parku Narodowego i na naszym Facebooku. Serdecznie zapraszamy.